Jest. Nadaje się na żywo.
Dzień dobry. Witamy Państwa na otwarciu ofert złożonych w ramach w związku z ogłoszeniem o zamówieniu publicznym na wykonanie inwestycji pod nazwą Remont kotłowni w budynku Szkoły Podstawowej w Krzeszowie. Mieliśmy drobne problemy techniczne, za co przepraszamy. Postępowanie przetargowe, w tym otwarcie ofert, prowadzi Komisja Przetargowa powołana zarządzeniem wójta numer trzynaście z dwudziestego siódmego marca dwa tysiące piętnastego roku. W skład komisji wchodzi przewodniczący Małgorzata Buszkiewicz, sekretarz pan Grzegorz Jakubczyk i kierownik referatu realizującego zamówienie pan Arkadiusz Wierciński. Zgodnie z ustawą Prawo zamówień publicznych postępowanie przetargowe składa się z części jawnej oraz z części niejawnej i w części jawnej dokonamy otwarcia ofert i podamy Państwu nazwę wykonawcy, cenę, gwarancję oraz termin płatności faktury końcowej. Jednocześnie informuję, że na, na realizację przedmiotowego zadania przewidzieliśmy kwotę sto dziewięćdziesiąt tysięcy złotych brutto. Wpłynęło w terminie sześć ofert i przystępujemy do, do ich otwarcia.
Tak, może pokażę, oferty są nieotwarte.
Tak, mamy.
Jeden.
Przedsiębiorstwo usługowo-handlowe Grzegorz Wojtuń z Krzeszowa. Cena sto sześćdziesiąt siedem tysięcy. Okres gwarancji sześćdziesiąt miesięcy w części dotyczącej wykonanych robót budowlanych i instalacyjnych i trzydzieści sześć miesięcy w części dotyczącej zainstalowanych urządzeń oraz ich serwisowania. Termin płatności faktury końcowej trzydzieści dni od dnia jej wystawienia.
Mhm.
Proszę.
Dzięki.
Oferta numer dwa.
Mhm.
Druga już zamknięta.
P P H U Kamex spółka z o o z Kamiennej Góry sto trzydzieści cztery tysiące trzysta szesnaście złotych.
Okres gwarancji osiemdziesiąt cztery miesiące w części dotyczącej robót budowlanych i instalacyjnych i sześćdziesiąt miesięcy w części dotyczącej zainstalowanych urządzeń oraz ich serwisowania. I termin płatności faktury końcowej trzydzieści dni od daty jej wystawienia.
Oferta numer trzy.
Deko Clean Energy spółka z o o z Siedlec trzysta dziewięćdziesiąt cztery tysiące dwieście piętnaście złotych. Gwarancja sześćdziesiąt miesięcy w części dotyczącej robót budowlanych i instalacyjnych i sześćdziesiąt miesięcy w części dotyczącej zainstalowanych urządzeń i serwisowania i termin płatności faktury trzydzieści dni.
Oferta numer cztery.
D, to jest D, A D M, A D M Szymon Radziewski.
A D M.
Mam nadzieję, że dobrze czytam, bo z pieczątki.
Radziszewski.
Radziszewski z Ostrowa Wielkopolskiego. <clears throat> sto dziewięćdziesiąt siedem tysięcy siedemset dziewięćdziesiąt dwa złote i dwadzieścia jeden groszy. Okres gwarancji sześćdziesiąt miesięcy na roboty budowlane i instalacyjne i trzydzieści sześć miesięcy na y, serwis i trzydzieści dni termin płatności faktury.
Oferta numer pięć.
T B System Tomasz Piksa z Kamiennej Góry dwieście szesnaście tysięcy pięćset trzydzieści jeden złotych i siedemdziesiąt groszy. Okres gwarancji sześćdziesiąt miesięcy w części dotyczącej robót budowlanych i instalacyjnych i sześćdziesiąt miesięcy w części dotyczącej zainstalowanych urządzeń i ich serwisowania i termin płatności faktury końcowej trzydzieści dni.
I oferta numer sześć.
Ostatnia ze złożonych.
Ostatnia ze złożonych.
P P H J K B Spółka Jawna, J Kielar, J Pałac i B Wiącek ze Świdnicy. Cena dwieście jedenaście tysięcy dwieście sześćdziesiąt dwa złote trzydzieści cztery grosze. Okres gwarancji sześćdziesiąt miesięcy w części dotyczącej robót budowlanych i instalacyjnych i sześćdziesiąt miesięcy w części dotyczącej serwisowania zainstalowanych urządzeń. Termin płatności faktury trzydzieści dni. I to była ostatnia oferta i dziękujemy Państwu za udział
W części tej związanej z otwarciem ofert.
w tej części.